Zapraszam Cię na niezwykłą i przepotężną poranną praktykę, która całkowicie odmieni Twój dzień. Usiądź wygodnie z wyprostowanymi plecami i zamknij oczy. Weź głęboki oddech. Maksymalny wdech do samego końca i maksymalny wydech, tak żeby w płucach nie pozostało żadne powietrze. Powtórz to jeszcze raz. Maksymalny wdech i maksymalny wydech. A teraz powróć do spokojnego oddechu i zwróć uwagę na swoje ciało. Czy są w nim jakieś napięcia? Czy jest mu wygodnie? Czy czuje się bezpieczny? A teraz napnij wszystkie mięśnie swojego ciała jednocześnie. Twarz, szyja, klatka piersiowa, plecy, ręce, nogi, stopy, dłonie, wszystko naraz, całe ciało. Przytrzymaj. I puść. Poczuj przyjemne rozluźnienie. Oddychaj spokojnie. A teraz połóż rękę na sercu i powiedz do siebie: dziękuję za najwspanialszy dzień mojego życia. Tego dnia moje marzenia się spełniają.
Dziś przydarzają mi się takie cuda, jakich nawet nie mogłabym sobie wymarzyć. Dziękuję za przypadkowe, nieprzypadkowe spotkania, które odmieniają mój dzień. Dziękuję za niespodzianki, o których nawet nie marzyłam. Ludzie uśmiechają się do mnie, a ja uśmiecham się do ludzi. Wypełnia mnie nieograniczone szczęście, radość i wdzięczność. Dziękuję za całkowite zdrowie moje i moich najbliższych. Dziękuję za pieniądze, które płyną dziś do mnie ze wszystkich stron. Jestem nieograniczoną istotą. Nie ma rzeczy, której nie byłabym w stanie dokonać. Lęk mnie nie ogranicza. Boję się i robię. Kiedy dziś spotkam się z myślą, że nie dam rady, powiem do siebie: dasz, dasz radę. Kiedy przyjdzie do mnie myśl, że nie mam siły, powiem sobie: masz, masz siłę.
Mogę wszystko i dokonuję cudów. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Dziś staję się odważna. Dziś wybieram być całkowicie sobą. Dziś wybaczam sobie i wspieram siebie. Nie mogę się doczekać, co pięknego przyniesie mi ten dzień. Dziś wybieram ciekawość, miłość i wdzięczność. Wybieram dostrzeganie cudów w każdej sytuacji. Zauważam znaki od wszechświata i czuję jego wsparcie. Zasługuję na najwspanialsze życie i najwspanialsze życie zasługuje na mnie. A teraz przytul się z miłością i powiedz do siebie: dziękuję, kocham Cię, podziwiam Cię. Jesteś najwspanialszą osobą, jaką znam. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Weź kilka głębszych oddechów. Otwórz oczy i spójrz z miłością i szczerym uśmiechem na świat. To będzie Twój dzień. Najwspanialszy dzień Twojego życia. Daj znać w komentarzu, jak się czujesz po tej medytacji. Dziękuję.